Dzień dobry, cześć, witam Was w kolejnym odcinku rozpakówki. Dziś produktem, który pokazujemy, jest par marki Eurolite SLS 603 TLC UV. Zobaczmy, co jest w środku. Z tego, co wyczytałem, par składa się z 6 3-watowych LED, z czego 5 LED są to LED TLC, szósta LEDa, tak powiedziałem, z 6? Szósta LEDa to jest LEDa UV, również o mocy 3 W. I co mamy? Bo się rozpędziłem w pudełku. Gąbka zabezpieczająca, instrukcja, niestety nie w języku polskim, kabel zasilający, zwykła komputerówka, pilot. Bardzo fajna sprawa, gdzie na mniejszych imprezach nie zawsze trzeba podłączyć DMX-a, albo po prostu nie ma czasu, albo stawiamy tylko dwa pary. Można w tym momencie wykorzystać pilota. Sam par prezentuje się w ten oto sposób. Par typu flat, czyli płaski, płaska obudowa, boki wykonane z plastiku, przednia płyta metalowa, tak jak wspomniałem, 6 diod. W komplecie dwa uchwyty, które mogą służyć nam do podwieszenia na przykład para na rampie lub też do ustawienia go na ziemi. Na ziemi można też go ustawić po odkręceniu uchwytów. Ja ich nie będę odkręcał, tylko po prostu je rozłożę na bok w ten sposób, dzięki czterem gumowym nóżkom. Co jeszcze? Tak jak widać na tylnej obudowie widzimy otwory zrobione dla wentylatorów. No tutaj już mamy 6 LEDów, więc dosyć mocnych, więc po prostu jest potrzebne chłodzenie. Podejrzewam, że jest to chłodzenie aktywne, jakiś wentylator w środku. Z tej strony mamy wejścia, no właśnie, wejście. Tak, mamy wejście DMX oraz wejście zasilania. Po drugiej stronie mamy wyjście zarówno DMX-a, jak i zasilania. Jak podaje producent, możemy podłączyć do 8 urządzeń w kolejności z jednego, jakby powiedzmy, kabla zasilającego. Poprzez następne podaje dalej, podaje dalej urządzenia łączymy po prostu w szeregu. Wyświetlacz LCD oraz 4 przyciski funkcyjne. Widzimy tutaj też otworki do mikrofonu, gdyż par ten może być sterowany za pomocą protokołu DMX 512. Tutaj możemy wybrać dwie opcje, opcję 8 kanałów i opcję 4 kanały. Prostszą. Reaguje oczywiście na muzykę.
Możemy za pomocą tych przycisków ustawić czułość mikrofonu, jak podaje oczywiście producent. Co jeszcze mamy takiego? Funkcje statyczne, dimerowanie kolorów, funkcja master slave. I to chyba pokrótce jakby wszystko z funkcji tego para. No i oczywiście sam pilot, tak? Z pilota możemy jakby regulować go niezależnie, włączać kolory, włączać poszczególne tryby. Mamy tu auto, mamy sound, mamy strobowanie, prędkość, czułość, rozbicie na poszczególne kolory i pewnie wbudowane programy. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że kąt świecenia tego para to 11 stopni, czyli nie za szeroko, natomiast wszystkie tak naprawdę pary, może nie wszystkie, ale większość z tych parów LEDowych nie świecą za szeroko. Co tu jeszcze tak, żeby co widać na pierwszy rzut oka, co można wspomnieć w naszej rozpakówce? No to chyba już wszystko, co można zobaczyć, co zapamiętałem z tego, co przeczytałem na pudełku. Ja Wam już dziękuję. Teraz go podłączę, zaświecę na ścianę. Tutaj w pomieszczeniu jest około, do sufitu około 4 metrów. No wiecie, niestety kamera nie zawsze jakby uchwyci tam barwę kolorów. Wiadomo, że kamery potrzebują odpowiedniego doświetlenia, więc jakby najlepszą możliwością to jest zobaczenie takiego para na żywo. Jak coś, zapraszam oczywiście do nas, do LFX-a na Górczewską 37 w Warszawie, do obejrzenia sobie tego para, ewentualnie do porównania innych. Ja w następnym odcinku spróbuję nakręcić porównanie z innym parem, który w opisie ma 7 LED 10-watowych. Sami zobaczycie, jak wypadnie porównanie. Ja Wam dziękuję. Podłączam za chwilę par. Świecę do góry. Do zobaczenia w kolejnej rozpakówce. Pozdrawiam. Cześć.